Elo widzowie! No kurde.
O kurde.
Siema widzowie, robimy dzisiaj odcinek o hejterze. Hejter jest w szpitalu. I tutaj gdzieś krąży.
Właśnie.
To jest nawiązanie do odcinka, gdy byłem w szpitalu tam na tych, na to pa, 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 pa.
Upadek. Ja zrobiłem najbardziej taki krok dziwny przed chwilą.
Strata ta tam było przed tam w szpitalu.
Dobra, Dobra.
I chodź ci pokażę.
Dobra, kolejna sajka.
Chodź się widzowie dziś. Czekaj.
Ale jak się przestraszyłem.
Jezu, myślałem, że tam hejter był, a to jest po prostu...
Coś.
Nie. Nie, to po prostu było napis.
No i właśnie ja tak się wystraszyłem. Nie wiem.
Chodźcie.
Mów trochę cicho, cicho, po cichu, bo on może gdzieś tutaj być.
Dobra. O kur, hejter tam jest. Gonić go. No nie, chciałem akurat wam pokazać, ale zniknął.
Zniknął.
Spieprzył se. Dobra, sorry widzowie za słowa.
O kurde, no ty prawie do okna życia mnie pokopałeś.
O, dobra, sorry, bo ja się trzymam. A tutaj też są sale, dlatego może być trochę ciszej. No bo zostanę po nie powiem czym.
Wiem.
No, ale nie, zostanę tam, gdzie zawsze, ale nie mów tego.
Pałką. Izolacja?
Nie, nie wiesz. Po prostu nie wiesz.
No.
A gdzieś to był hejter.
A! No prawie.
O kurde! Jak się wystraszyłem, sorry stary.
No się wystraszyłem.
Ja się prawie...
O nie, no znik. Znik.
Pewnie spieprzył się do oddziału rehabili ba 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 ba.
No właśnie on był przy tym żółtym oknie. On tak był nie on tak na nas patrzył na mnie.
Wiesz co, tam są osoby, więc lepiej spieprzamy. Ja nie wiem, czy ich pokazałem.
Dobra, ten.
Jak pokazałem, to będzie zamazane po prostu.
Tak się To jest to mój. Nie.
Jak to? XD.
No nagrałem go nie gadaj.
Nie, nie, nie pokazałem go, spokojnie. A no, no faktycznie. Dobra, widzowie, odwrót taktyczny musiało być zamazane to.
A tak ty chyba się nie da zamazać, wiesz.
Ja spróbuję zamazać. Nie.
Powiem ci.
No hej!
Ale się teraz przestraszyłem naprawdę.
Nie, cholera. No, no znowu tu jest, nie! Ej, czekaj.
Dobra, szykuj się na moją pięść.
Ej, to było... Ej, to było dziwne, bo tutaj był hejter, nie?
To?
Ej, co jeśli to pan R i hejter nas nawiedzają?
Pan, ja wiem, kto to jest pan E.
Dobra, kończymy widzowie to, bo nie chce nam się łazić. Pan, nara.